Co, ja? Nie wiem, no jak chcesz, to możemy przyjść, nie? Chodź, chodź, bo fantomy się będą bić.
Ła!
No.
No, to ty. No.
Odłóż rzeczy. No, wezwany Warden. Zombie idzie. Nie zamkłeś drzwi.
No bo...
A, tu jest to. Tu. Nie spadnij tu. Dobra, gdzie jesteś? Bo niku twojego nie widzę. A weź na chwilę odpuść. Ty tam?
Co tu nie ma ten? Co ty tam sobie biegniesz?
Po wełnie idziemy. Tu jest ten na przykład. Ale czekaj. No znowu nie wiem. Musisz na chwilę odkucnąć.
Tam, tam.
Gdzie? Widzę, widzę, widzę.
No kur...
Teraz kucaj, teraz kucaj. To czekamy tu na ciebie. Zbierzesz te itemki. I ten. I będziemy...
Co jest metal?
Pójdź z tą wełną. Chodź za mną.
Ja muszę skoczyć, o. I chuj. Ale też jak będę coś stawiać, to będzie posłuchać.
No na razie nic nie stawiaj, po prostu za mną.
Dobra, a jak będę iść?
No to też syp.
Jo.
No i tu jest to do wezwania na przykład, to tu nie idziemy. A i tu lazankitę wyjebał. No to oczyścimy mu to. To jedno, ale poczekaj, teraz stój tu. Ja zobaczę, czy jest to gdzieś jeszcze.
Sekundę.
Co jest? Ja pierdolę. Dobra, to można było zniszczyć. I tu już masz itemki. Będziesz miał. No i tamto trzeba było zniszczyć. No to on już nie ten. Powinieneś zaraz zobaczyć.
O kurwa.
No to się nic nie dzieje. To tu już odbezpieczyłem to. Tu, tu se możesz stać tak jak ja bez problemu. Przy twoich itemach.
Przecież tu może być ich sześciu.
Co? Tu do nas możesz tu przyjść, no. Tak, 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 no. I tu masz bezpieczne itemy. Możesz se chodzić. I teraz tak. Na dole są jeszcze twoje itemy i tam nie możesz już luźno łazić. Więc uważaj. Bo to trzeba tam zniszczyć jedno gówno. Czekaj, tu nic nie ma. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Dobra, i czekaj, odbezpieczę i se przyjdziecie. Bo tam jedno jest do zniszczenia, to gówno. A, i masz jedną tą. Stój, stój, stój. No i na przykład y, tu zaraz po prawo jest jedna skrzynka. O kurwa. I chodźcie, bo teraz jest akcja jak chuj w trójkę. Musimy tu być. No ja wiem, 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 wiem. Poczekaj, chodź tu, bo Wiktoria musi do nas przyjść. Tu możesz do nas zejść na spokojnie. No. Chodź, chodź. No i teraz tak. Tu właśnie na przykład stój se przy tym już, bo każdy z was ma motykę, bo wam dałem. I w jednym momencie musimy... Tam jeszcze pochodnie masz jakieś.
I kurczaka, i ten.
I w jednym momencie musimy zniszczyć te właśnie białe te. Tylko każdy się ustawi przy którymś. I w jednym momencie musimy je zniszczyć, bo jak się nie uda, to nas usłyszy, nie? Nie, nie wejdź na to. No i celuj se w to białe, nie? Pipek, motyki.
A, no.
I ja idę do trzeciego. I na trzy niszczymy te trzy naraz. Jak się nie uda, to przejebane. Gotowi? Raz, dwa, trzy. Niszczymy! Zajebiście, udało się. Teraz możecie zjeść, możecie tu przyjść i otworzymy razem pierwszą skrzynkę. Ale no kurwa, nie biegajcie, e. To, że możecie sobie zjeść, to, to nie biegamy. <laughs> Tutaj.
Lecę do ciebie.
Dawaj, otwieramy. Raz, dwa, trzy. I tak o, enchant tu jest chuj, nie ma tego enchantu i są tu te spodenki. To jak wiznę Lur dwa książeczkę, a ty Pipka sobie książeczkę drugą jedni. No i teraz idziemy do kolejnej skrzynki. Zapraszam, kurwa, powolutku. No ja ogarniałem tą lokację w chuj, także trójkę se poradzimy, bo właśnie trzeba parę osób, żeby właśnie tak naraz je niszczyć, nie? Kto tam kurwa nie kuca? <laughs> Dobra, dobra. Tu teraz powoli pod pod. No, to się może drugi zrespić i nie, nie ma sensu go napierdalać. Tu mamy dwie skrzyneczki, ale czekajcie, zobaczymy, czy jest bezpiecznie.
Pewnie gdzieś tu jest.
Tu nic nie ma, tu jest git, tu na górę trzeba wejść powoli. Tu jest git.
Gdzieś tu w środku.
Jest bezpiecznie, możemy je otwierać. O, mamy dwie diaksowe się te motyczki, to możemy sobie po jednej wziąć, bo obie mają Silk Touch i są praktycznie takie same. Dobra, to dawaj otworzymy. To idziemy dalej.
No, te czarne y, główki trzeba. Do Withera. No i teraz tak, tu będzie, co tu będzie? Tu jeszcze powinno coś być właśnie. Tu jest to gówno. Dobra, tu jest.
To są diamenty, widzę.
Gdzie?
Górze.
Diamenty są, a no są. Są diamenty na ścianie. No tam są, czekaj.
Tam.
Dobra, tu możemy podpłynąć, jest bezpiecznie. Tu są, o, pyk. No Wiktoria znalazła, nie? Zbierasz? No kurwa, no to dobra, no. Jak nikt nie chce, to ja się pofatyguję. I tu stój, bo tu może być... Czekaj, bo to trzeba obejść. Na spokojnie. Żeby nie tupnąć. Tylko tu, czy tu będzie wejście? No właśnie, jest kurwa ciężko z tym wejściem, widzę. Chyba że jeszcze tu będzie.
Ale
Dobra, tędy chyba się wejdzie. No, tędy wejdziemy. Tylko tak. Kurwa, tu jest w środku ten dynks. No chujowo. Mm.
może trzeba się wydostać na górę.
No trzeba na górę, ale tu nas usłyszą. Wełny nikt nie ma przy sobie, co? Jeden blok to zajebiście, bo jeden blok nas uratuje. Musisz go postawić, czekaj. Tutaj o, na tej wysokości. No. Możesz rzucić, no. I teraz tak. Tu jest jedno. I czy gdzieś jeszcze tu jest?
No możesz tu wejść, no. Dobra, tylko to jest jedno. To niszczymy i jest bez problemu. I otwieramy skrzyneczkę teraz. Tutaj jest. O kurwa, te diaksowe spodenki mamy i kolejną motykę. To teraz damy Wiktorii motykę.
Wiązanie jeden.
Mm. Kto wziął kurwa motykę, bo rzuciłem? Chcesz te spodnie sobie wziąć? No ty, ty. No to dobra.
Ostrość albo też.
Ostrość to na miecz. Dobra. Suniemy kurwa dalej. Tu można przejść dotąd i tu już trzeba znowu. Tutaj jest git, ale tu może być. Tu znowu wejścia nie ma. Tu na wieży będzie to gówno. Tu są schody, tylko powolutku wchodźcie. <laughs> Powiem wam tak, dobrze, że mamy diaksowe motyki, bo one są ulepszone na efektywność, więc może się uda, kurwa. Ale wiesz. No, ale Enderman to tam chuj.
Nie wiem, ja nie patrzę.
Co, on ciebie atakuje?
Nie wiem. Chciał chyba.
Nie, on stąd wpadł w lawę, kurwa. No i teraz tak o, bo... No musimy te diaksowe te i tak o. O kurwa, kto to wszedł? Oj, spierdalajcie, spierdalajcie.
Ja weszłam.
Kto to? No ja pierdolę. Biegnij, biegnij za mną. Czekaj, kurwa. Szybko. Stój. Kucaj. I stoimy. I stoimy na kucaka, na kucaka. Wiem, ale stoimy na cichaczu. Cichacz. Nikt się kurwa nie ruszy nawet.
<laughs> I stoją w trójkę, patrz to. <laughs>
Jezu, idzie tu.
O ku... Nie ruszać się. Jak podejdzie bliżej, to spierd... Biegnijcie! Kurwa! Ja też nie. I stać, stać, stać znowu. Jak znowu tu...
Nic, ani się nie odwracać, nie obracać się, kurwa.
Kurwa idzie. Cicho. Biegnijcie! Kurwa, ktoś został.
Ja.
Ja pierdolę.
Dlatego dobrze, że nie brałam
Tu ciemno, kurwa, <laughs> nic nie widzę, ja pierdolę.
Pierdalać, jak najdalej.
Dobra, tu, tu się schowamy. W tym, kurwa, budyneczku.
No ale moje rzeczy.
Odradzaj się i przyłaź tu, no. Zaraz cię zbierzemy.
Ale został ostatni, więc w sumie dobrze. Nie, dwóch się zrespiło, patrz.
No, tu się może respić ich w chuj już, no. Bo już wezwaliśmy i...
Ten biega.
Stań gdzieś w miejscu, jak będziesz bezpieczny, bo kurwa kolejny przyjdzie. No to Wiktorii. Kurwa.
O kurwa, jak zapierdala.
Biegnie za tobą, biegnie za tobą. <laughs> Ja pierdolę.
Ja się nie ruszę.
Zajebiście. Na pełni jestem, to jestem bezpieczny.
Na chwilę to...
Widziałem, jak cię goni. Jak już pobiegłeś za róg, to cię nie widziałem. Duch.
No.
Dżentelmenów.
Dżentelmenów. Nie wiem, czy to skoczyć w ogóle bez... Szczególnie, że jest noc, kurwa, i
Spoko, spoko.
A ja nie wiem nawet, gdzie jest ta kurwa tam ten?
Co?
Samolot?
No. Ale kurwa przyjemniaczek tu obok mnie.
On cię może rzucić, nie?
Tak. I mnie wyczuł. Tak, uderz go, już mnie kurwa wyczuł jebany. O tak, jeszcze go tu teraz. Oh my goodness. O chuj. Dostałem w pierdol. Nie widzę nic. O tak, kurwa. Bomba, kurwa. <laughs> No przejebane, co tu dużo mówić. Ja miałem farta, że wyszedłem. Dla mnie to oszustwo w chuj. <laughs> No to dobrze idziesz, to se idź tu na bezpiecznie. A ja szybko.
Kurwa to...
No to jest Blackstone, ale to jest pęknięte, jest brzydsze. Ten niepęknięty jest ładniejszy. Dobra, twoje itemy powinny być tutaj.
Pierdaj.
Masz? No to git. Dobra, to ja już jestem obok ciebie.
Kucnęli se i chuj, nie?
Nie, nie kucam. Czekaj, już patrzę, no coś tam jeszcze mam, no. Zaraz ci przyniosę. Wszystko kurwa zbierasz po kolei. <laughs> No bo za blisko stoisz, kurwa. Dobra. Teraz git. No czekaj, damy jej, to zobaczymy, co brakuje. Gdzie ty jesteś?
I obudzili się znowu chyba.
Jak my?
No ktoś tu biegł, kurwa, no ty biegłeś. Tu jest centralnie ten. No i
<laughs>
co za piwka. Ja pierdolę. Dobra, chuj mi w dupę, no. Elo.
Idzie do ciebie. No, zaraz tu niej to możesz.
Patrz to.
Uratuję cię, kurwa, czekaj.
Nie cicho, no nie ruszajcie się.
<laughs> Cicho już, bo Amba Fatima i tak.
Sorry.
To żeście mnie kurwa uratowali.
<laughs> To żeśmy ją uratowali w chuj. Ale będziesz teraz przy wejściu, a ja biegnę do wejścia, to od razu ci itemki dam. Taki... Dobra. Dawaj tędy. Tu możesz biec, tu się nic nie stanie, bo po wełnie dupcamy. Dobra, widzimy cię. I chodź tu za mną. Troller? <laughs> Trolkiem to byłaś ty. Coś tam natupnęłaś na to. Dobra, tu są tylko dwa. Trzeba właśnie się rozejrzeć. No, dwa są. Można niszczyć. No.
Jakoś tak
Raz, dwa, trzy. Pyk. Elegancko. To tu jest skrzyneczka na pewno była.
Ja może wrócę do, do skrzynki.
Jak chcesz, to możesz iść, tylko czekaj, dam ci rzeczy. Jedzenie. To weź to wszystko do domu. Dobra, tu jest. No, no. O kurwa. No. Ale to czekaj, tam daleko jesteś. Jak wokół nie ma tych, tych takich, to powinno się udać. Mm. Kurwa, tam jest kolejne, ty, nie wchodź po tej drabinie. Bo nad drabiną jest. <laughs> O kurwa. No powiem ci, bo tak o, teraz jest nad tobą praktycznie jedno. Tu jest drugie i tu jest trzecie.
No. Bo to te, bo taką możemy zrobić, nie? Bo masz tą w chuj szybką motykę, nie? No i musiałbyś szybko zniszczyć to jedno, w chuj szybko pobiegnąć do drugiego. I ja w tym czasie to jedno, kurwa, tu na środku niszczę. <laughs> No, bo tak to jest, kurwa, problem. No. No to, to, to wiem, wiem. Trzeba zacząć te, te skrzynki niszczyć tam, gdzie byliśmy. To się nie będzie pierdolić. No to to bym odpuścił na razie. I za chwilę tu przyszedł, coś wymyślimy, a to jak nic tu nie ma, to zaraz odkucnę, to zobaczysz może. Tu o, widzisz mnie? No, to tu jest wieża i tu będzie skrzynka jedna. I tu jest, trzeba się do góry podbudować. Kurwa, ja bloków nie mam. No. cztery, pięć i elo. I teraz tu na górze jest jeszcze. Tak, i tu jest skrzyneczka. No. Dzięki. No i tu mamy bezpiecznie skrzyneczkę. Diamondowe te. <laughs> O, jest najładniejsza płyta. W sensie najładniej brzmiąca. Minecraft. No nie da, nie da. Nie wiem, tu byliśmy? Czy nie?
Chyba nie. Chociaż czekaj, trzeba tu za ścianą zobaczyć, czy nie ma tego gówna. <clears throat> I tu też wszystko. No. No nie byliśmy. Ja to bym zrobił coś takiego, że już trochę rzeczy stąd zgarnęliśmy, poszedł je odłożyć na spokojnie, żeby ich nie stracić i tu wrócił wtedy dopiero. No kurwa, bo biegałem tędy cały czas. <laughs> Spierdalamy, kurwa. A takiego pranka ci kiedyś zrobimy, jak sobie postawisz ten sensorek, postawimy ci ten blok, co Wardena wzywa i chuj. <laughs> Ci przyjdzie. To co, dzięki za gierkę dzisiaj. I do następnego. Siemano. Żegnamy się ze streamkiem również. Tak jest. Tutaj, o tak. No. No i co? Tak samo streamek. Do następnego.